Cześć, tu Grzesiek. To już drugi film na ten sam temat, a właściwie nie, bo w pierwszym opowiadałem o całym systemie i silniku D J I Avinox, a w drugim opowiadam o rowerze Amflow Carbon Pro, w którym jest zamontowany. To zabawne, że ludzie, którzy rozmawiają w tej chwili o silnikach, często pytają o to, jaką mają moc maksymalną, jaką mają baterię, ile rower może jeździć, a nie rozmawiają o tym, jakim to jest rowerze. Jakby mniej ich interesowało to, jak w ogóle rower jeździ, jakby to było nieistotne, a to jest szalenie istotne. W przypadku D J I-a póki co sytuacja jest prosta. Jeżeli chcecie używać nowego D J I, D J I Avinoxa, nie macie wyboru, a właściwie macie, tyle że jest to dalej jeden rower, tyle że w dwóch wersjach. Model Amflow, e, to marka chińska, tak jak D J I, karbonowa i póki co jedyna firma, która oferuje ten system. Firma teoretycznie jest niezależna od D J I, a faktycznie została współfinansowana jej, e, powstanie, więc w chińskich warunkach zapewne jest to jeden właściciel. To mało istotne, najistotniejsze jest to, że te rowery już można zamówić także w Europie, jeszcze nie w Polsce. D J I, tak jak można dzisiaj przeczytać w sieci, planuje przyszłościowo sprzedawać te rowery za pośrednictwem dealerów D J I-a, więc zapewne także w Polsce. Ja rozmawiałem zresztą z D J I-em w Polsce i tak są do tego przymiarki i się nie dziwię, bo to jest fajny rower. Ja już na nim jeździłem, mogę Wam opowiedzieć, jak działa, ale co najważniejsze, sercem systemu jest, cały D J I Avinox, czyli silnik, który ma w trybie turbo sto pięć newtonometrów i osiemset pięćdziesiąt watów, a w trybie boost tysiąc watów i sto dwadzieścia newtonometrów. Do tego bateria osiemset. Co oznacza, że macie nie tylko silniejszy silnik jak wszystkie pozostałe na rynku, yy, ale także wszystko upakowane w naprawdę zgrabnym pakiecie. Ta karbonowa rama z osiemsetką rzeczywiście w rozmiarze L, cały rower waży dwadzieścia trzy przecinek trzy kilograma w rozmiarze L. Mamy, i to jest ciekawostka, D J I, a właściwie Amflow, to okej, <laughs> okay, tak tu ujmijmy, wyprodukował nie tylko ramę, ale także kierownica, mostek, czy koła karbonowe należą do firmy. Zajęli się tematem kompleksowo i stworzyli całość. Widać tu inspirację różnymi innymi markami typu Specialized, bo jest czterozawiasowe zawieszenie.
Rama przypomina niektóre modele Specialized'a, ale dalej jest to sprzęt jedyny w swoim rodzaju. Dzięki temu, że silnik jest mały, tylko dwa i pół kilograma i niewielki, bo widzicie fizycznie, rower bardzo mocno przypomina rower analogowy i w sumie jest lekki, po prostu lekki. Jeżeli mówimy o kategorii S L w tej chwili, to zwykle się podkreśla to, że są lekkie, a jednocześnie się mówi, że mają słabsze silniki, mniejsze baterie. To mamy i dużą baterię, i mocny silnik, full power. Tego do tej pory nie było. Inni producenci muszą się z tym liczyć. Nie wiem, jak D J I w przyszłości, czy podzieli się tą technologią z innymi markami. Myślę, że inni będą zazdrościć. Po prostu tak, no bo to jest wyjątkowe połączenie. Do wyboru macie dwie wersje. Podstawową Amflow Carbon i tą, którą macie tutaj Pro. Różnią się tym, że ramy za każdym razem, silnik są te same. Nawet podstawowa bateria osiemset jest ta sama. Ale w wersji Pro możecie wybrać między baterią sześćset a osiemset. No jest lepszy osprzęt. sześćset po co? Wiadomo, jest lżejsza. Szczerze mówiąc, myślę, że większość będzie wybierała osiemset, bo i tak rower jest lekki. W tej najtłustniejszej wersji, która kosztuje dziewięć dziewięćset albo dziewięć siedemset teraz w promocji euro, macie też do tego Kashima przód, tył, tak jak trzeba, najnowsze wersje, sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt skoku, karbonowe koła, napęd transmission. Ciekawostka, z tyłu przerzutka jest od razu podłączona kabelkiem do głównej baterii, plus bezprzewodową obsługę całości. Manetki są bezprzewodowe, do tego mamy wyświetlacz na ramie główny, który może być obsługiwany manetkami albo dotykiem. No i do tego, jak rower jeździ. To jest L K. Taki dostaliśmy do testów. Mógłbym mieć M K. Na L C też mogę jeździć. Ciekawostka jest taka, to jest czterysta siedemdziesiąt Reach, w L C ja mam sto sześćdziesiąt dziewięć wzrostu. Mógłbym mieć rower mniejszy, czterysta pięćdziesiąt dwa z tego co pamiętam, w rozmiarze M. Mój własny rower ma, też jest długi tak jak ten, więc nie mam problemu z tym, żeby to opanować. To jest nowoczesny rower w każdym calu. sześćdziesiąt cztery i pół stopnia z przodu, jedna długość tyłu, ale to jest czterysta czterdzieści pięć, czyli także normalna, długi reach, normalny, nowoczesny kąt. No, e, idzie. E, wrzucaliśmy u nas na Instastory, pokazywaliśmy, jak to podjeżdża. Rower przy tej masie dwudziestu kilo i przy tak mocnym silniku jest trudny z porównania do czegokolwiek. Ja jeździłem też po znanych, bardzo ciasnych ścieżkach u nas na singlach Kotowice, poza tym, że jesteśmy teraz na Raduni, i efekt był mniej więcej taki jak gry komputerowej. Jeżeli wrzucicie tutaj turbo, to ten silnik pcha bez końca i do przodu, a boost to już jest coś, co powoduje, że po prostu człowiek się cieszy bez przerwy. Ale trybów jest więcej. Możecie silnik wyłączyć, wtedy cały system też działa, a ma wbudowany G P S. Yy, możecie wrzucić Eco, które tak naprawdę równoważy wagę roweru, nie specjalnie ma sens, ale zwiększa yy, zasięg. Macie tryb trail, macie tryb turbo, który jest i tak już ultramocny, no i macie tego boosta, który można włączyć manetką na chwilę na trzydzieści sekund. Żeby było śmieszniej, tego boosta możecie włączać bez przerwy. Kończy Wam się trzydzieści sekund, jest sygnał dźwiękowy, że się skończyło, chwilę potem możecie go znowu wrzucać. Według mnie ten rower idealnie nadawałby się do racingu, tylko że chyba pomyślano go bardziej jako rower trailowy. Spodziewałbym się, widzę, że ludzie o to pytają, że w przyszłości będą chcieli się na tym ścigać, bo silnik jest tak mocny, że bez problemu nadawałby się od razu do ścigania. Nie tylko w trybie boost, ale generalnie przy całej możliwości kustomizacji. Co jest imponujące, to jest pierwszy rower tej marki, debiut tak samo silnika, a wszystko sprawia naprawdę wrażenie dopracowanego. Fajnie to jeździ, silnik dobrze działa, w dodatku jest cichy. Na płaskim go praktycznie nie słychać. Słychać tak jak, no, ciężko do czegoś porównać. Słychać oczywiście działanie, jeżeli go mocno piłujemy pod górę. Nie jest na poziomie Yamahy, która jest chyba najgłośniejsza z tych silników, ale słychać go. Pod górę przy bardzo dużym obciążeniu T Q może jest minimalnie cichsze, ale w sumie w normalnym użytkowaniu działa to super. No i jeszcze coś. Jest też tryb auto, czyli możecie jeździć w automacie. Wtedy całość, dobierane wspomaganie jest dokładnie do tego, jak się zachowujecie, ile sami naciskacie na pedały i nie musicie nic zmieniać. Jeżeli jedziecie po płaskim, to wspomaganie jest niewielkie. Pod górę, kiedy jest to potrzebne, sprzęt dobiera odpowiednie obciążenie. Wszystko dzięki temu, że na przykład z tyłu to nie jest jeden magnes, ale z tego pamiętam czterdzieści osiem czy czterdzieści sześć, sprawdzę to, to potem mi dopiszę. Cały system magnesów, więc jadąc na tym rowerze system bez przerwy sprawdza, na jakim, jak zachowuje się koło. Plus do tego mamy G P S, mamy też czujnik położenia, jak rower jest względem podłoża. W sumie tak zapakowany rower, że jestem pod wrażeniem. Ba, można nawet podłączyć do niego tętno i mieć później. I można podłączyć G P S a, żebyście nie musieli używać telefonu. Przed tym, jak nagrywaliśmy ten odcinek, pytałem Was u nas na fejsie, co chcielibyście wiedzieć, jeżeli chodzi o sam rower i o silnik. Nie potrafię odpowiedzieć na które pytania. Na przykład, kiedy będzie w sprzedaży, ale najpopularniejsze forum, e, Amflow w sieci mówi o tym, że w Niemczech już pierwsze egzemplarze są, e, dostarczane do klientów i ludzie na nich jeżdżą. To samo widziałem w Australii czy, e, w Stanach. W Polsce teoretycznie w przyszłym roku, jak tylko będzie wiadomo, damy znać. Jak widzicie, jesteśmy pierwsi. E, pytaliście o głębokość zanurzenia. Zdecydowanie jest wodoodporny. Jeździłem wczoraj pod Wrocławiem, mamy dalej tereny zalewowe. Wjechałem po kostki, silnik był pod wodą, dalej działa. Co jeszcze? Mamy Walk Assist, pytał mnie o to Marek Turkiewicz. Zaraz to sprawdzę i <laughs> będzie to widać, czy działa. Jemu chodziło o to, czy Walk Assist działa także przy ruszaniu z miejsca. A jeszcze nie wiem. Zaraz, po, zaraz to sprawdzę. Działa na pewno, jak się rower pcha pod górę, trzeba przytrzymać, tak jak w większości systemów. I mam dla Was taką wiadomość dla tych, którzy są odrobinę niżsi jak ja, czyli poniżej metra siedemdziesięciu. Rower jest dostępny od rozmiaru M, nie ma S-ki. Co oznacza, że do osoby od wzrostu poniżej sto sześćdziesiąt pięć według mnie to będzie za duży rower. I to jest właściwie jedyne ograniczenie, jak już będą dostępne te rowery na rynku, jeżeli chodzi o ich wybór. No i jeszcze coś. Niestety nic nie wiem na ten temat, na ten, na, jeżeli chodzi o serwisowanie w przyszłości, bo nie ma jeszcze sprzedaży. To też jest istotne, więc przed decyzjami zakupowymi warto to rozważyć. To jest w ogóle na razie słaby punkt elektryków, bo niektóre z nich znane są z tego, że trzeba czekać długo na serwis. A to, dopóki się nie wyjaśni, jak to wygląda w przypadku D J I-a, naprawdę istotne, bo później w sezonie, jak macie czekać miesiącami na rower, który nie jeździ, jest słabe, nie? No dobra, próbuję w takim razie odpalić Walk Assist, czy da się... Press and hold jest napisane. No, tak nie bardzo, szczerze mówiąc. Musiałbym... Da się. Trzeba minimalnie nacisnąć na pedały.